Siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii Atlas Polski. Debiut nowej mapy u mnie na kanale, na tej właśnie serii. Wcześniej już mówiłem, Dzika Mapa, tak się nazywa ta mapa. Pozdrawiamy Daniela, który jest autorem tej fajnej mapki, ładnie, bardzo ładnie się prezentuje, zwłaszcza zimą. Oczywiście link do tej mapki w opisie. Pierwszy odcinek, w którym będziemy coś robili, oczywiście robimy to zimową porą, bo rzeczywiście ta mapa bardzo ładnie wykorzystuje sezony i powiem wam szczerze, że podejrzewam, że bardzo szybko zaczną właśnie powstawać mapy właśnie w tym klimacie, czyli mapy w Polsce przynajmniej, mapy, które właśnie wykorzystują te wszystkie możliwości, jakie daje sezon, bo jak dotąd to było bardzo, bardzo słabo, ale wreszcie tutaj kolega Daniel zrobił taką mapkę, która jest naprawdę przekozak pod tym względem. Oczywiście ma jakieś tam swoje małe błędy, mniejsze, większe, ale rzeczywiście wykorzystuje sezony bardzo fajnie. No i jestem święcie przekonany, że za chwilę będzie praktycznie każda mapa wykorzystywała właśnie dokładnie w te sezony, tak jak to Daniel tutaj zrobił. I to jeszcze dodatkowo jest taka fajna sytuacja, że Daniel to zrobił od samego początku, wiedział, że tutaj te sezony będą ważne, dlatego tak dużo czasu zajęło mu zrobienie tej mapy. Nie zdecydował się na taki ruch, że najpierw wydaje mapę, a później po 2, 3 miesiącach, czy tam po 4 miesiącach dopiero jakiś tam update, tylko od razu z grubej rury pokazuje, panowie, tak się robi mapy, jeżeli chodzi o sezony, nie? Więc sobie lecimy. Pierwsza dzisiaj robota tutaj na tej mapie to będzie wywożenie gnojowicy. Jak widzicie, gospodarstwo, które sobie wybrałem, ale to mam nadzieję, że już wiecie, że pamiętacie, bo chyba o tym informowałem, że to właśnie będzie te duże gospodarstwo ze świniami. Jest bardzo nowoczesne. Zobaczcie, jak fajnie wygląda te dachy i te sople, nie? <laughs> Elegancko to wygląda. Będzie tutaj po prostu, będzie sobie rozgrywka na tym dużym gospodarstwie. Maszyny są dosyć nowoczesne, ale też są, no w sumie taka mieszanka jak na każdym gospodarstwie. Są i mniejsze ciągniki, mam tutaj case'a mniejszego, sorry, nie, case'a mniejszego, tak? Chyba? Tak, case'a mniejszego. Tutaj mamy MF-a, no jeszcze mamy bodajże chyba dwunastka. Jest dwunastka, chyba stoi tutaj. O, dwunastka i jeszcze 85, nie? Może jakąś 60, ale chyba niekoniecznie, bo ta 85 to tak naprawdę ona tutaj będzie wszystko ogarniała, ta 80. Na balonach jest, tak więc jest elegancko. No i ma też tura. I też mam tutaj, zobaczymy jeszcze jakieś inne maszyny będą. Lecimy sobie z pierwszą akcją, taką dużą Arna Burger zdecydowałem się wrzucić. Ona obsługuje modyfikację na gnojowicę, bo mapa też obsługuje tą modyfikację, tak więc świetnie, elegancko. Muszę wywieźć tą gnojowicę, ponieważ jest trochę za dużo. Ja tutaj chciałem na początku obornik robić, nie? Na tej mapie, ale się zorientowałem, że nie jest takiej dużej chlewni, to tego obornika trochę będzie za dużo, jak gdyby. A jeżeli mapa wykorzystuje mod z gnojowicą, no to trzeba to wykorzystać. Tyle tylko, że trochę przesadziłem i za chwilę będzie pełny zbiornik tutaj i muszę to sprzedać. <clears throat> Tak więc polecimy sobie na BGA. Na BGA tutaj też jest w ogóle dosyć ciekawy, bo tutaj nie tylko gnojowicę można sprzedawać i tak dalej, ale to może w jakimś kolejnym odcinku, dobra. Podejrzewam, że nie do tego przewodu, tylko do tego, bo to standardowe jest łącze. Dobra, ściągniemy sobie, tylko kurczę, nie wiem, czy ja czasami nie zrobiłem źle, bo ja mam dwie te nie mam przejściówki. Nie wiem, może tutaj będzie za krótki ten wąż. Zobaczymy. Zobaczymy. Jeżeli tak, no to będę musiał pojechać do sklepu. Nie wiem, czy ja tutaj na krótko podłączę. Może, czekajcie, hop, hop, złapę cię. Dobra, jest podłączony. Kurczę, chyba w głowę dostałem. <laughs> Dobra, wisi tak. Powiem wam, że do tej Annaburgerki... Bo jak dobrze podjedziemy, to będzie elegancko. Tutaj też mam geo, znaczy się rea używam. No bo wiadomo, na takiej mapie, gdzie są takie fajne bajery, to już takie inaczej, takie można troszeczkę bardziej tak serio pograć z różnymi ciekawymi modyfikacjami, bo rzeczywiście tutaj akurat można sobie już pomyśleć o takiej właśnie rozgrywce, bardziej realnej, tak więc i jest też rea, no i odpowiednio silne maszyny muszą być. Czekajcie, czy ja dobrze tutaj podjadę? Chyba będzie dobrze. My tu fajnie by się przydała jeszcze jedna osoba, jakby by to podłączyli, ale tak. Dobra, mi się wydaje, że jest ok. Zaraz zobaczymy, czy to się uda podłączyć. Kurczę, nie widzę jej. A nie, wrzuciłem ją na ten, bo źle podłączyłem. Mówię, ja ci kręcę. Co jest? Ja mówię, o nie, coś zepsułem. I teraz będzie mi tutaj ciężko podłączyć, ponieważ ta przyczepa jest... Ja po prostu zły klawisz przycisnąłem. Powinienem prawy, a ja lewy. O, cyk, jest wpięte. I tutaj też zły klawisz w myszce. Kurczę, nie wiem, czy to nie załamie mi się. O kurczę, źle. Dobra, to sobie znowu odczepię. O nie, nie, nie. Dobra, to na pusto było. Bo zawór odkręciłem, trochę się motam, bo szczerze mówiąc już dawno nie grałem na tej modyfikacji, bo no nie miałem jak gdyby mapy odpowiedniej, żeby grać na tej modyfikacji, no. Niestety niewiele map ogarnia, w ogóle niewiele mapmakerów w ogóle ogarnia temat, tak więc nawet się nie dziwię, że nie powstają te mapy, no bo tak jak mówię, nie wszyscy orientują się za bardzo, że jest taka fajna modyfikacja i można sobie, no już tak realnie sobie pograć, właśnie jak na tej, a właśnie znowu. Czekajcie, muszę pamiętać, prawy przycisk, prawy przycisk, Anton. Jak chcesz podłączyć, to prawy, tak? Dobra, <laughs> zaraz zobaczymy. Dobra.
Prawy przycisk, dobra. Chyba dobrze jest. Elegancko, ale chyba za daleko trochę podjechałem. Jak mi znowu nie podłączę, to będzie kurczę katastrofa. Chyba powinno, o, chyba powinienem podłączyć, tak? Dobra, podłączyło się, jest. Teraz tak, zawór trzeba podnieść. Tylko tak, sobie weźmę pomocnika. Bo teraz nie jestem pewien, co ja nacisnę. Teraz tak, odłącz wąż, otwórz przepływ. Dobra. Przepływ otwarty, dobra, można włączać pompę, bo tak to jak nie odłączycie tego przepływu, no to pompy nie uruchomicie, proste, nie? Dobra, cyk, włączyliśmy pompę, leci. Elegancko. Dosyć to powoli będzie szło, bo ta pompa... Tutaj chyba na stałe trzeba będzie, bo widzę, że z tym wężem może być problem. Na stałe trzeba by jakiś kołnierz, jakbyś jakąś przedłużkę zrobić, czy coś takiego. No nie wiem, pomyślę jeszcze, chociaż tu jest trochę ciasnawo. Ciężko mi powiedzieć. No nie, no z drogi to bym... Chyba coś takiego, no ale to będę musiał pierwszy raz wywożę, jak jeszcze nie za bardzo czaiłem bazę. Tą Annaburgerką ja nie mam zamiaru... Znaczy teoretycznie mógłbym na polach ją rozlewać, gnojowicę, ale podejrzewam, że no to może się katastrofą skończyć, bo ona jest dosyć pakowna, tak więc najprawdopodobniej ona będzie służyła tylko do transportu gnojowicy na pole, a gdzieś tam, gdzie będę rozlewał gnojowicę, a tam po prostu będę sobie już, chyba meprozeta kupimy, tak więc ten meprozetem będę po prostu już nie musiał z pola jeździć, bo tutaj zdecydowałem się powiększyć niektóre pola, no bo zobaczcie, duży, duży sprzęt, tak więc mam połączone pola i są dosyć duże te pola, ale to dopiero na następnych odcinkach. Elegancko ta przyczepa, ta beczka się prezentuje. No w sumie można by spróbować. Może i bym spróbował, żeby ją rozlewać tą gnojowicę. Ale no nie wiem. Bo tutaj są te, wiecie, górki są porządne i są duże przewyższenia. Tak więc, no są pagórki takie dosyć fajne i chyba, no, mogę mieć problemy. Zobaczcie, jednak naprawdę fajnie ten śnieg pada, elegancko, naprawdę bardzo mi się podoba ta mapa, jak wygląda zimą. Zobaczymy, jak latem będzie. Dobra, powolutku sobie pompujemy. Jak gdybym tutaj tą pompę chyba, podejrzewam, kupił, to chyba te pompowanie by było trochę szybsze. Zobaczymy. Czy podnosi? To już chyba pełno jest. Dobra, już słyszę. No już słyszę, dobra. Dobra, pyk. Co teraz musimy zrobić? No muszę teraz odłączyć, jeszcze zamknąć przepływ, bo jak nie zamknę, to mi wyleci po prostu, nie? Dobra, zamkniemy sobie tutaj przepływ. Teraz tak, znowu sobie muszę popatrzeć. Tak jak mówiłem, zamknij przepływ, tak? No i teraz mogę już odłączyć spokojnie.
Odłącz. Dobra, niech ten przewód tutaj stoi, bo ja dzisiaj ze 2 albo 3 kursy zrobię. A na BGA tak naprawdę ja tam nie potrzebuję, bo tam się wylewa inaczej, w inny sposób. Tam powinny być przewody. Chyba są. Tak więc nie będę musiał... Zresztą tam chyba nie podpina się. Jak się bierze kompost płynny, to owszem. 100 tysięcy pieniędzy. O kurczę, stój! Ale mnie popchnęło i ja... O panie, tu będzie ciężko, będę musiał... Już chyba wiem, że z drugiej strony będziemy musieli podjeżdżać, bo tu będzie naprawdę ciężko, żebym się nie wywrócił, zobaczcie. Tu jest naprawdę bardzo stromy... Hamuj, hamuj! Bardzo stromy ten. Dobrze, dobrze, że nie wrzuciłem sobie od razu na zimową akcję, modyfikację na realną wagę, bo tutaj już by było pozamiatane, już bym się ten... Albo przekoziołkował, albo bym wylądował na polu tu obok. Dobra, powoli się troszeczkę zbieramy. Mam nadzieję, tak troszeczkę ogarnąłem trasę, nie jest jakaś trudna, ale wiecie, to jest jednak zimową porą, to może być jednak problem. Może być, bo to... No wiecie jak to jest. A tu jeszcze jest ruch uliczny, bo tak sobie postanowiłem, że tu już będzie tak bardziej też kozacko. Fajnie, że tutaj są te drogi nieodśnieżone, bo ja w sumie lubię, jak nie są odśnieżone, chociaż czekajcie, to jest chyba asfalt jednak, tak? O jest, bo widzę. W sumie powinny być te, co są z asfaltem. Tam, gdzie jest ruch, to powinny być odśnieżone, ale dobra. Nie ma to nie ma, dobra, jedziemy sobie. Włączymy sobie tutaj na tempomacie powolutku będziemy jechali, żebyśmy się nie rozwalili, bo to może być niefajnie, dobra. Tutaj jedzie tak, kurczę. O, chyba za szybko pojechaliśmy, dobra. Zwolnijmy troszkę. Ale fajne są te góreczki, naprawdę. Dlatego właśnie tutaj zdecydowałem się na Rea i na skrzynię też. No nie tyle na skrzynię, ale na napędy, bo tutaj ma to sens. Ta mapa jest po prostu bardzo zróżnicowana, tak więc to fajnie będzie tutaj działało, podejrzewam. Dobra, tutaj chyba wjeżdżamy. Dobra, tutaj wjeżdżamy, tak, dokładnie. Znaczy ja mapy za bardzo nie znam, nie? Ale chyba tutaj, bo ja pierdziu, tam chyba ktoś jedzie. Trzeba będzie zaraz uciekać. Dobra, tu jest drzewo. Tutaj sobie wjedziemy na bok troszkę. O panie, przyjechałeś? Dobra, trochę się boję. Nie, tam kurczę w lusterku widziałem, że był duży zapas, tak więc nie ma paniki tutaj. Tutaj ograniczenie do 50. I tutaj po prawej stronie, widzicie, jest drugie gospodarstwo, które też brałem pod uwagę. Być może sobie jakieś akcje tutaj zrobimy też na tym gospodarstwie. Tutaj są krowy i to jest to nowoczesne gospodarstwo. Być może, dlaczegoż by nie? Może coś tutaj zrobimy sobie po prawej stronie, nie wiem czy widzicie.
Jest bardzo ładne, tam się nic nie dzieje, no bo w sumie wybrałem te świnie, bo najczęściej właśnie jak na sezonach gram, to najczęściej mam właśnie krowy i po prostu chciałbym tutaj zobaczyć, jak to się będzie grało. Dobra. Cyk, lecimy. Dobra, w sumie nie ma strachu, bo widziałem tam w lusterku. Jest wystarczająco miejsca, nie? Ale fajnie te drogi są porobione. O kurcze! Ja pierdziu, ale mnie ten... No nie trąbi! Myślałem, że kurczę, lekko mnie smyrniesz tylko. Uff. Nieźle mnie sponiewierał. No też, no w sumie też betoniarkę ci nie wiadomo ile tam wiózł, nie? Tak więc się odbiłem od niego. <laughs> Chociaż ja mam ile? No też mam trochę tej gnojowicy. Dobra, to ja to będę uciekał. Może jakąś inną drogę znaleźć do czegoś takiego. Bo tu jest naprawdę ciasno. To generalnie fajnie by było, gdyby na przykład ta ulica... Nie, ta droga jest chyba szersza i to jest okej. Bo tak to, gdybym nie chciał mieć takich sensacji, jakie tutaj miałem przed chwilą, to po prostu bym pojechał inną drogą. Drogą, która jest szersza, ale chciałem po prostu na skróty, jakby żeby szybciej było, no to pojechałem. O, widzicie, tutaj już jest szeroka droga, tak więc tutaj, dobra, fajnie tutaj zobaczcie zakazy, więc jest tylko jedno wjazd, jest wjazdek i wyjazd z drugiej strony. Dobra, tutaj sobie wjedziemy. No, elegancko. Zobaczcie, jak te stawki wyglądają. Roślinność jest tutaj naprawdę, trawa oszroniona. Fajnie to wygląda. Wszystkie krzaki się zmieniają w zależności od tego, jaka jest pora roku. Zaraz zobaczymy na tą wagę wjadę. Bo najczęściej te wagi oszukują porządnie, ale tutaj... Dobra, wjechaliśmy. Tu ile to? Nie widzę, poczekaj, trzeba podjechać. U panie, 53 tysiące! Tyle ważę? Ale nie, no bo gnojowice to tak. Może i tyle być. Nie, no to fajnie. Dobra, teraz tak. Ja tutaj, kurczę, nie za bardzo byłem. Nie wiem, jak to jest. Będę musiał sobie popatrzeć, jak to jest tutaj. Dobra, wyjdziemy sobie, popatrzymy. Dobra, tutaj tak. Dobra, tutaj wrzucamy, ale tutaj stałe. I zobaczcie, tutaj można naprawdę bardzo dużo rzeczy sprzedawać. 150 tysięcy litrów można wrzucać. I tak, kiszonka, obornik, trawę, siano. Zobaczcie, buraki można tu przywozić. Może nawet... O fajnie, może buraki przełożymy tutaj. Zobaczymy, jak to z cenami. Ziemniaki. Elegancko, nie? Słomę, o. No na sezonach ze słomą jest zawsze ciężko. Ale tutaj jest cwany ten sposób, żeby obejść. Mam nadzieję, że luzem też będzie. To trzeba będzie przyczepę ten samozbierającą, bo na razie mam prasę tylko. No i zobaczcie, lucernę i lucernę, siano z lucerny, bo tutaj też są trzy dodatkowe uprawy. Na pewno te dodatkowe uprawy też będziemy mucili i tak dalej. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Dobra, tutaj nie. Dobra, to tutaj nie. I teraz tak.
Widzę, że tutaj są węże. Podejrzewam, że do tego się podczepia. Zaraz zobaczymy. Zaraz sobie zobaczymy, bo tutaj sobie... A ja tutaj sobie postawiłem te węże. Dobra, pyk. Dobra, okej, dobra. Ale tu się stąd odbiera tą płynny kompost już jak jest przerobiony. To dopiero później. Dobra, to fajnie, bo ja tutaj sobie kupiłem i położyłem, nie? Nie wiem, czy one nie powinny być tutaj na starcie, nie? Od razu tak rzucone, to by było fajne. Dobra, czyli tutaj kompost, a tutaj... Tutaj się dopiero daje skup gnojówki. Ja cię kręcę. Panie, tu będzie ciężko wjechać. To nie, takim dużym sprzętem. No, o, tu jeszcze jest jeden wąż, dobra. Czyli tu jest jeszcze jeden dodatkowy. W sumie elegancko. Uuu, będzie ciężko tam wjechać. Zobaczcie, jaka pogoda fajna, takie stalowe niebo. Elegancko klimat wygląda. Dobra, jedziemy sobie. Ja mam tutaj troszeczkę taki zmieniony geo. Takie, wiecie, do nagrywania, nie do grania takiego, wiecie, na takich dłuższych seriach. Tylko do tego, żeby były fajne takie akcje, żeby było to, co chcę i żeby zawsze się udawało, nie? To jest coś takiego zrobione. Dobra, zobaczymy. Tutaj trygier powinien chycić. O, dobra, elegancko. Myślałem, że tutaj też trzeba będzie jeszcze podłączać to, nie? Ale nie. Dobra. Nawet słychać, że coś leci, nie? Fajnie. Jeszcze pojadę chyba z kilka beczek wywiozę. 30 tysięcy. Tam jest chyba pojemność 300 tysięcy litrów. A było 200 coś. Chyba jeszcze co najmniej ze dwie beczki. A może nie. Może wiecie co, ja sobie to odpuszczę, bo jest tak. Środek zimy, a ja będę chciał nawozić na wiosnę. No nie wiem, zobaczę. W sumie może na wiosnę nie za bardzo, bo już posiane. Ale nie, dlaczegoż by nie? Można by coś sobie coś jeszcze ogarnąć, tak? Dobra, spróbujemy tutaj wyjechać stąd. Może być troszeczkę ciężko. Dobra, ale tutaj zgiąłem tą beczkę, nie. No całe szczęście, ona jest taka, wiecie. Ona jest elegancko. Dobra, fajnie, fajnie. Tutaj z tą beczką dobrze trafiłem. Dobrze trafiłem właśnie, że ta beczka tutaj będzie elegancko. Nawracało się z nią. Dobra, tutaj jest wyjazd. I teraz, nie wiem ile tam było waga. Zaraz zobaczymy, czy jak będę wracał, czy ta waga się zmieni. Tam było 50 parę. Nie, no elegancko to działa. 32 tysiące kilo. 32 tony, ale to jak to? No ja widzę chyba jakoś... Aha, bo tutaj jest, nie ma tej realnej wagi, no. Szkoda. Mógłbym wrzucić tą modyfikację na realną wagę, bo teraz widzicie, że wyładowałem te 30 tysięcy litrów gnojowicy, no to powinno zejść nam 30 tysięcy, nie? A tutaj ile? Już nie pamiętam ile tam było, ale chyba nie zeszło, bo tam była piątka.
Ale fajnie to. Fajnie, że ta waga działa jakoś tak bardziej niż na większości, że jest waga, coś tam się wyświetla, ale tam bez przesady. Dobra, lecimy sobie z tym. Z powrotem i chyba pojedziemy sobie inną trasą. Chociaż ja wiem. Nie no, można by zaryzykować, tak? Dobra, tutaj coś jedzie. Jedź, jedź. Tutaj ruch wolny jest bardzo. O kurczę, dobra. Jedź, jedź. A w sumie wiecie co? Zdecydowałem sobie pojeździć troszeczkę. No bo tylko jedną tą beczkę wywiozłem. Dobra, tylko uwaga tutaj. Pojadę sobie zobaczyć, jak zimową porą wygląda te gospodarstwo startowe. Ja cię kręcę, jaki tutaj ruch jest. O, w mordę. Dobrze. I jedziemy właśnie teraz w kierunku... Ja cię... W kierunku, gdzie jest ten. Te gospodarstwa startowe, czyli te takie najmniejsze. I one gdzieś tutaj powinno być, z tego co pamiętam. Gdzie one jest? Ja widziałem, jak jechałem drogą. A, tutaj jest, tak? Nie wiem, czy tam będziemy wjeżdżali. Chyba nie. Albo nie, no wjedziemy, podejrzewam. Na polu sobie zakręcimy. Chcę zobaczyć, jak one wygląda w zimowej atmosferze, tak? Bo w sumie może jakiś odcinek można by też tu chyba zrobić, nie? Fajny jest dojazd. Bardziej mi się tutaj podoba ten dojazd niż na te gospodarstwo, na którym ja teraz gram, bo tamta droga mi za bardzo nie pasuje, szczerze mówiąc. No i bardzo fajnie się prezentuje to gospodarstwo. Elegancko, co nie? Dobra, ja sobie tutaj wejdę. Nie, no fajnie, fajnie też. Tak jak mówię, no jeżeli ktoś woli sobie na mniejszych gospodarstwach grać, to te gospodarstwo też nie jest to małe. Ale można sobie zrobić własne gospodarstwo. Jeżeli będę miał trochę więcej czasu, to zrobię takie mniejsze gospodarstwo w miejscu, gdzie na tej mapie jest... O, i tutaj też można, mam nadzieję, że też podłączyć, gdzie na tym miejscu, na którym tutaj, bo ponieważ tutaj jest jedno pole, jeden w sumie nawet nie pole, bo to farmland jest bardziej, który został przeznaczony do tego, aby tam wybudować własne gospodarstwo, więc być może zrobię takie małe gospodarstwo w starym takim polskim klimacie, wiecie, i no i zobaczymy, ale nie obiecuję. To tak, chcę się tutaj przejechać, a tu jest... Dobra, tutaj chyba nawrócimy, nie? Mam nadzieję, bo tą beczkę jak tam nawróciłem, to dlaczegoż bym miał tutaj nie nawrócić? Dobra, tutaj też nawrócimy, przejedziemy sobie. Aha, tu jest w ogóle tak to zrobione, że tutaj można sobie, o, coś już zrobić jeszcze, nie? Dobra, tak chciałem zobaczyć, jak to wyglądają te triggery tutaj zimową porą. Dobra, tędy sobie przejedziemy i wyjedziemy sobie z tej strony. Dobra, elegancko. Fajnie to zrobione jest. I tu wszystko jest fajnie, bo też te dachy, to wszystko jednak czasu dużo zajmuje. Tak więc duży szacunek. Fajnie się koła ośnieżyły, nie?
Tutaj wiadomo, na tą mapę to już sobie pozwoliłem wrzucać naprawdę dosyć ciekawe takie rzeczy, żeby też było wizualnie to ładnie wyglądało i też było dla mnie troszeczkę wyzwanie jeżdżeniem, bo naprawdę jak się zastosuje te modyfikacje, to jest tutaj ciężko z jeżdżeniem, ponieważ jest jeszcze opór, a ja sobie jeszcze pozwolę wrzucić właśnie mod na realną wagę i wtedy będzie naprawdę fajnie się ślizgało i tak dalej. Przyczepa. Znaczy dzisiaj nie chciałem, bałem się troszeczkę zaryzykować, bo bałem się, że ta beczka może mnie porządnie popchnąć, dlatego tak sobie mówię, a nie, dzisiaj nie, bo jeszcze w topie. Poczekajcie, jeszcze jedną rzecz. Tu jest stawek chyba, co nie? Tak. Tutaj jest woda. Spróbujemy beczką się przejechać po tym. Ciekawe, czy ten lód wytrzyma. <laughs> Tutaj łąka jest, tak więc spokojnie. Będzie można coś takiego ogarnąć. Dobra. Tędy wjedziemy sobie. Dobra, tylko gdzieś tutaj. Po tym jeziorze będzie można przejechać. Ciekawe, czy się lód załamie. Teoretycznie powinniśmy, bo tu jest woda, tak? Tylko że na zimę. O. Proszę bardzo. O, niezłe mrozy były. Zobaczcie, wjechałem. Tu jest lód. I na tym lodzie to naprawdę niezłe mrozy. <laughs> Elegancko, nie? Zobaczcie. Ale jak się zaczął ślizgać. <laughs> Na tym lodzie. Fajnie się ślizga. Dobra, elegancko. Dobra, bardzo fajna taka jazda jest. Ciekawe takie klimaty rzeczywiście. Polecam wszystkim odpalić sobie sezony. Zimową porą pojeździć sobie. Właśnie zorganizować takie prace zimowe. Wy najczęściej przewijacie te zimy. A tutaj jest naprawdę mnóstwo fajnej zabawy, jak odpowiednio sobie to rozplanujecie, bo tak naprawdę to wszystko chodzi o to, żebyście odpowiednio sobie te prace zaplanowali. Jeżeli sobie je odpowiednio zaplanujecie, to później właśnie na przykład możecie zimową porą ogarniać gnojowice, czy tam sprzedawać zboża i takie rzeczy, tak więc jest kilka rzeczy, które możecie ogarniać zimową porą. No i wtedy sobie macie taką przyjemność pojeżdżenia sobie właśnie w takich warunkach. Klimat jest niesamowity, ale to tak jak mówiłem, też musi być odpowiednia mapa. A ja teraz właśnie dojechałem do końca mapy. Autentycznie. Nie wiem, czy wiecie, ale tu jest koniec mapy. Teraz się zorientowałem i teraz sobie wjadę na ten duży staw. Zobaczymy, tutaj już nie ma. O, proszę bardzo, jeżdżę po tym śniegu. <laughs> O kurczę. O, ale beczka nakręciła w miejscu, dobra. Ja będę kończył ten odcinek. Kupa z fajnej zabawy jest zjeżdżenia w takim klimacie, po śniegu, mając takie modyfikacje i fajnie to, jak ten ciągnik działa. Oczywiście odpowiedni dobór ciągnika powoduje, że no jakoś daje się tutaj jeździć, bo gdybym to jakimś słabszym ciągnikiem jeździł, no to chyba raczej nie dałoby się. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodoba. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek na tej serii. Pozdrawiam, Anton.